Witamy w majowym magazynie Nakielskim. Dziś powiemy o ważnej i ukończonej już inwestycji, a także zaprosimy na lubiane przez Nakielan i ich sąsiadów wydarzenie. A zaczynamy od wizyty w Ślesinie. O czym marzy chyba każdy mały chłopiec? Oczywiście o byciu strażakiem, nieustraszonym i zawsze gotowym pomóc.
To już trzeba mieć tak troszeczkę, bym powiedział, w sobie tego, <laughs> żeby ratować drugiego człowieka, żeby mu pomóc, bo każdy tam może ma inne jakieś podejścia, ale no sam po sobie, jak to wstąpiłem do straży już tam 48 lat temu, także po prostu no, był ojciec, był dziadek, nie, ale te może i rodzinne tradycje, ale mi tak jak widziałem ten ogień i całe społeczeństwo, takie gospodarstwo się paliło, tam mając jeszcze niecałe 18 lat, przyglądałem się, że to całe społeczeństwo niosło pomoc tym ludziom, nie? I tak jakoś ja sobie zakodowałem to, no jak tu nie pomóc? No trzeba, nie? Wstąpić do straży i działać. No działam jakoś, mówię, no do dnia dzisiejszego.
Byłem nauczycielem w szkole w Ślesinie i po prostu wciągnięto mnie do OSP. Był potrzebny skarbnik, więc znając się na papierach, jakby byłem naturalnym kandydatem do tego, żeby jednak tworzyć te papiery i tak po prostu trwało to.
W jednostce OSP w Ślesinie takich druhów jak pan Kazimierz czy pan Paweł nie brakuje. Tu od lat tradycje związane ze strażą są bardzo ważne.
Jednostka powstała w 1912 roku. Fakt, została założona przez Niemca, ale obsługa już byli Polacy, nie? Także działała już od tego czasu. No, kiedyś było dużo pożarów, teraz jest więcej może wypadków. Także i dysponowała się tylko gaszeniem pożarów. Cały czas trwała przez okupację też, przez niemiecką Polacy działali, chociaż też był Niemcem, Niemiec był jakby dowódcą tej straży. Także to było wszystko, no jak to powiedzieć, <laughs> cały czas ciągłość zachowana do dnia dzisiejszego. No nasza jednostka się już mogła szczycić, że w 1946 roku już miała samochód.
Czyli taki operacyjny, bojowy samochód, który służył tam przez ileś lat.
Strażacy ochotnicy to ludzie wyjątkowi, bo obok pracy zawodowej działają na rzecz wspólnoty.
Jest to człowiek, który został przeszkolony, bo każdy strażak musi mieć przeszkolenie, badania bardzo ważne, ubezpieczone i może ten czas działać w akcji pożarniczej. Są to ludzie z naszej miejscowości, nie tylko, bo z miejscowości jakby Kazin, Minikowo, no w pobliskich miejscowościach i działają. Wyjeżdżających w tej chwili, którzy są uprawnieni do wyjazdu, jest 36 strażaków, nie? W tym są też i kobiety.
Należą do straży osoby, które chcą działać przede wszystkim. Oczywiście każdy z nas ma jakieś tam możliwości i tak dalej. Tutaj nie ma nacisku, że ty musisz. Robisz to, co chcesz. Zatem straż to nie tylko, jak kolega mówił, wyjazdy do akcji. Przy okazji sam jestem przeszkolony, mogę jeździć, ale nie jeżdżę już ze względu na wiek po prostu, ale straż to na przykład zabezpieczenie imprez. I ci, którzy na przykład nie jeżdżą na co dzień do pożaru czy do miejscowego zagrożenia, obstawiają imprezy, jakieś szkolenia, więc działalność jest różnorodna.
To, co cieszy druhów najbardziej, to fakt, że do straży garną się młodzi ludzie.
Mamy gdzieś około teraz, tak dokładnie, młodzieżowych ców 40, w tym i dziewczęta, i po prostu chłopaki, nie? Są, garną się, za tydzień mamy zawody, gdzie najprawdopodobniej wystąpi od nas 4 drużyny młodzieżowe. To około gdzieś 40 tej młodzieży.
Straż jest nadal tą odskocznią dla młodzieży, dlatego że tu można przyjść, spotkać się, pogadać, a robimy im czasami grilla, prawda, no, straży są wokół, a więc jest opieka, mamy wspaniały teren ogrodzony, a więc jest absolutnie bezpiecznie, prawda, więc to jest rzecz, która też przyciąga młodzież.
I ci młodzi nie siedzą przed komputerami. Chcą się szkolić, zdobywać nowe umiejętności, poznawać nowoczesny sprzęt ratowniczy.
My operujemy już tak bardzo nowoczesnym sprzętem i dla ratownictwa po prostu, no wiadomo, wypadków mamy dużo więcej i mamy przyrząd do rozcinania, do wyciągania, udzielenia pierwszej pomocy, mamy torby medyczne, no dużo, dużo rzeczy, także możemy w tych, jak jesteśmy pierwsi, dużo no, pomóc tym poszkodowanym.
Ważną lekcją dla strażaków, nie tylko tych najmłodszych, były ostatnie tygodnie. W Ślesinie trwała bowiem ogromna zbiórka na rzecz Ukrainy.
Wojna w Ukrainie spowodowała, że nagle potrzebne było nasze działanie. Działanie, które zaczęło się dosyć przypadkowo, ale przyniosło niesamowite efekty. Mówię przypadkowo dlatego, że w Ślesinie istnieje duża firma logistyczna, gdzie pracują jako kierowcy Ukraińcy. Po wybuchu wojny Zaczęli sprowadzać rodziny swoje, żony i dzieci i no, zaistniała potrzeba między prakami, pracownikami, zbiórka jakaś na długopisy, bloki, książeczki, żeby te dzieci miały co robić, prawda? Jakoś tak się rozeszło, że Ślesin zbiera takie rzeczy, więc pojawiły się zaraz telefony, czy inne rzeczy też bierzemy. Osoby zaangażowane, to jest Mateusz Rosa, Anita Białczyk, Mariusz Białczyk, no i cała masa innych nie do wymienienia ludzi, nie tylko strażaków, trzeba zaznaczyć. No, powiedzieli tak, no bierzemy. Przez 3-4 dni tu nie można było wjechać na teren WDK. Niesamowite rzeczy się tutaj działy.
Za które wszyscy bardzo dziękujemy, bo dzięki temu łatwiej wierzyć w lepszą przyszłość dla nas wszystkich. A jeśli jubileusz, wszak przypominamy, że do ślesińskich strażaków przyjechaliśmy ze względu na 110-lecie ich istnienia, to nie może zabraknąć życzeń.
No jakie byśmy chcieli życzenie? Może najstarszy samochód Lublin wymienić na nowszy? To takie życzenie. Może. Kiedyś by się powiększyło tą remizę, no ale nie wiem, jak to będzie dalej, bo no chciałbym, żeby ta jednostka tak prężnie no, działała dalej, jak do tej pory i żebyśmy no, po prostu no, coś się działo w tej miejscowości, bo wiadomo, że straż to jest taka troszeczkę taką organizacją, gdzie te ludzie jeszcze ciążą i mamy wysokie notowania no, wśród społeczeństwa.
Ja jako skarbnik chciałbym pieniądze, prawda, które i tak idą głównie na młodzież, na zakup sprzętu takiego drobniejszego, bo ceny sprzętu pożarniczego są niebotyczne wręcz, więc no nie liczę na to, że z naszych własnych środków, które nie prowadzimy działalności gospodarczej, że będziemy mieli jakąś wielką kasę, ale chciałbym, żeby ta kasa była, dlatego że, no proszę pani, żeby sprawnie funkcjonować, to jednak trzeba sprzęt odnawiać, prawda, chociażby te drobiazgi, radiotelefony, prawda, trzeba młodzieży zrobić imprezę jakąś, prawda, tego grilla, bo oni tego też oczekują, dla nich to jest nowość, którego nie ma, prawda. No a poza tym, co, powiedziałbym tak, jak najmniej pożarów i wypadków, prawda, jak najmniej.
A teraz przenosimy się do Nakła. Jakiś czas temu mówiliśmy o rozpoczynającym się remoncie budynku po telekomunikacji. Nasza kamera uczestniczyła i to dosłownie w ostatnich chwilach przeprowadzki, bo w wyremontowanym budynku będzie się wiele działo.
Kiedyś była tu siedziba telekomunikacji, jednak władze Urzędu Miasta i Gminy, pan burmistrz Zadecydowano, kiedy odkupiono ten budynek od powiatu, że będzie tutaj Centrum Aktywności Społecznej i w tej chwili znajdujemy się w pomieszczeniach tego centrum.
Przenosiny trwały kilka dni, a budynek jest bardzo przyjazny, co ważne, również dla osób niepełnosprawnych.
Są windy, spokojnie osoby niepełnosprawne będą mogły się tutaj dostać bez żadnych problemów. Także myślę, że naprawdę budynek jest wspaniały i będzie służył dobrze społeczeństwu całemu. Tutaj będą pracowały wszystkie osoby, które zajmują się osobami chorymi, potrzebującymi. Również Klub Integracji Społecznej będzie się tu znajdował, będzie się również znajdowało ognisko wychowawcze dla dzieci i młodzieży. Bardzo fajnie, bo wszyscy będziemy razem, po prostu nie trzeba będzie szukać. Przedtem mieliśmy gdzie indziej ognisko wychowawcze, nie mieliśmy też takiego dużych sal, aby zorganizować jakiekolwiek szkolenia, aby mógł funkcjonować Klub Integracji Społecznej. A w tej chwili będzie to wszystko w jednym centrum.
To, co nam się spodobało, to fakt, że parking przy budynku jest bardzo duży, no i okolica cicha i zielona. Centrum Aktywności Społecznej w Nakle rozpocznie funkcjonowanie w nowym budynku już 1 czerwca. A na koniec mamy zaproszenie dla wszystkich tych, którzy lubią jarmarki, no i ich historyczne odniesienia. Po 2 latach przerwy wynikającej z pandemii powraca jarmark Świętego Wawrzyńca.
5 czerwca tradycyjnie na ulicy Powstańców Wielkopolskich w Nakle nad Notecią, chociaż tutaj Nakielanie mówią na Lipowej, bo to tak nam się przyjęło. I od godziny 10 do godziny 15 rozpoczynamy mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Wawrzyńca, natomiast też już od 10 będą czynne stoiska. Co na jarmarku? No chyba to, co zwykle, w cudzysłowie oczywiście, czyli właściwie przekrój wszystkiego, bo pojawią się wystawcy z roślinami ozdobnymi, z krzewami, będą tradycyjnie pomidory, bo też ktoś mnie pytał, czy pomidory będą, tak już nam się zapowiedziały, ale także bardzo dużo wystawców prezentujących rękodzieło, właściwie we wszelkich formach, które nam się trafiają w ostatnich czasach, więc będzie dekupaż, jakiś scrapbooking, wszystko to, co modne. Będą maskotki, przytulanki, poduszki, jaśki, będzie biżuteria i to ta ręcznie wykonywana, ale też i taka bardziej masowo produkowana. Oczywiście nie zabraknie kół gospodyń wiejskich i ich kulinariów i przysmaków, ale także z takich ciekawostek po raz pierwszy pojawią nam się napoje dymiące, bąblujące, także trochę z kuchni fusion i napojów molekularnych też będzie można zakosztować.
Co ciekawe, w ramach odniesień do historii na jarmarku pojawi się na przykład kowal, który ukaże tradycje związane ze swym rzemiosłem, a dla najmłodszych przygotowano historyczne gry i zabawy. Słowem, będzie się działo.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Na kolejny magazyn Nakielski zapraszamy w czerwcu. Do zobaczenia.